No wy biegnijcie! Ja tylko czekam, aż wy uciekniecie, bo przecież ja cię mogę dotknąć w każdym momencie, kiedy chcę. Ciebie też. Uciekaj! Chcę mieć wyzwanie, a nie, co ja mam z tego?
Dotknij mnie.
Jak chcesz mieć
Nie, to nie tak ma działać. To nie na tym ta gra polega. Wreszcie się ktoś stara.
No ty małpo, ty!
Co się dzieje? Kamień mnie zabrał.
To otwórz sobie.
Co to jest?
To nie ja.
No jak nie ty? Venom? A.
Czemu ja gadam jak NPC? Ja nie mogę, ja muszę, ja się wyciszę.
<laughs> Samodestrukcja.
Ale na sam dół.
Wow!
Osobą, która nigdy prawdy ci nie powie, jest Michaelek.
Miałbyś trochę kultury.
Michael Masony, to na pewno.
Siema! A, się złożył.
O, zielony. To nie?
No, co się dzieje?
Zbierasz ludzi, którzy każą ci powiedzieć. Jak słyszę, jak ktoś się losi, bo on się lubi.
Co? Nie, nie.
Ja jestem lekko bielikowaty.
Co tu się dzieje?
Rasizm.
Małpa mnie goni, jest. Ty się tak zestresowałaś małpą, która ledwo tu wchodzi. Kurde, spadłem. Jeśli podobają ci się moje filmy, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, ponieważ bardzo mi to pomaga wypromować się na tym ciężkim YouTube'owym rynku oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału, ponieważ lecimy po 2000 subskrypcji. Będzie mega fajnie, jeśli pomożesz. Dzięki za wszystko. Co się dzieje? Jak to się stało? Fajna gitara. Co się stało właśnie w tym momencie?
Chodzę sobie po tych ścianach i śmieję się z tego kutasa.
Zmęczyłem. Co ty tak na gdzie biegasz?
<laughs> Co ty mówisz? Śpiewa sobie pod nosem jakieś pieśni ciekawe.
Wszystko mnie boli.
Taka jest.
Tak już bywa w tej grze. W ogóle dzięki wam odblokowałem bycie partnerem YouTube'a i zostałem partnerem YouTube'a. Lecz nie włączę wsparcia z pewnych powodów AdSense'owych. Więc trochę jeszcze z AdSense'em poczekam i zarabianiem wsparcia. A więc jeśli chcesz mnie wesprzeć, to możesz wesprzeć mnie pieniężnie w inny sposób. W opisie jest link do donate'ów i będzie mi mega miło, bo zbieram na lepszy sprzęt, jakieś ulepszenia, wymarzone przedmioty i tak dalej.
O.
Ale broda.
Kamil, jest takie miejsce, gdzie ludzi danej ilości IQ nie zapraszają.
Umieram, ja was nie złapię.
To jest właśnie to miejsce.
<laughs> Czemu ty do niego tak pokazałeś? A ty co? Ty mi go dajesz za każdym razem, jak gramy.
Masz astmę!
Co to było? Voice ma w ogóle inny humor. Siedzi i mówi jajko. I się śmieje z tego, nie? Co? Lubię. Zachorował. No i co się dzieje?
Duszę się!
Aha.
Straciłam.
Co się dzieje? Zmienił się w Dartha Vadera.
Proszę bardzo. Atakujesz go tak. O, fuck.
<laughs> Były dwie próby z dwóch osób. Ja go złapałem.
Nie, ja go złapałem.
Ja go złapałem. O, dobra, nieważne.
Nie, ja go złapałem. O, okej, dobra, uciekam. Weź Deodokiego, on cię złapał.
Deodoki pierwszy.
<laughs>
No.
Wiem. Tego.
Jezu, prawie z kapci wyskoczyłem! Ja pierdzielę!
Cóż za emocje w tej grze. No nie wierzę! Voice, co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Teraz mnie goni.
To Kamil jest. Nie, to Enderman.
Look get juked!
Lepiej idą.
Przepraszam. Czemu ty na migi mówisz?
To nie, to nie to.
Płytę, czekaj.
Idę na ścianę.
Co po jakim ty mówisz?
Nie patrz za siebie do doki.
Druga w nocy, popatrz za okno.
Nie! Błagam, nie! Nie! Nie!
A może z babcią byś porozmawiała?
Kid nazywa Kida Kidem.
Gorilla tak, w skrócie.
A stary z mlekiem gdzie polazł?
Błagam, nie łapcie.
A, tu jesteś.
To ty tu jesteś stary.
Dobrze, dobrze, to ja będę Family Friendly.
No czemu on ma zapas w sobie?
No. Jeszcze jak?
No nie wierzę.
To było Bardzo.
Czemu ta flaga mi się
Gdzie on jest? Nie wierzę, no.
Aha.
Zobaczymy.
Kill issue.
Trzecia w nocy okno.
Nie powie, jak się...
No nie wierzę w niego. Ty dalej tu stoisz?
Nie.
Panie Wojsie, proszę mnie zostawić. Ja pana bardzo lubię. Nie ma potrzeby, żeby pan mnie tutaj gonił.
Tylko nie mnie.
Wezmę ciebie.
Jo, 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 jo. O hej, opa.
Co no? Cześć. Tych beków.
Dobra, nudzi mi się, masz czy mnie.
No nie! No ja chcę gonić. Jeśli ktoś stoi, to ja nie łapię ludzi.
Ale po co zagonienia jeden tylko pierwszy
No co to jest? Chłopiec jakiś SCP. Jednocześnie wszystkim w sumie jest. Twój głos jest idealny do horroru. Ja się bardziej boję twojego głosu niż tego, że mnie złapiesz. Ja nie wierzę.
Zostań zaresztowany!
Aresztowany zostaniesz.
Ej, biały
Trzeba było strzelać. No co ty robisz?
Mam dwubiegunowość.
Ale nie teraz.
<laughs> Do kościoła, a nie niegrzeczni ludzie.
dźwięku.
Jak to? O ty
Strych, bo to było takie coś, że...
Nie, złap Wojsa, zrób dobry uczynek. No ty chuj.
Kiedyś się tu złapałem, pamiętam!
A ja nie.
My name is Walter Hardware White.
No dobra, tego się nie spodziewałem.
Jesse.
No słyszę głupiego za mną, jak mam się nie stresować. No pewnie, że on.
Dodo?
Dzięki. Co ty robisz? Potrzebuję ochrony personalnej. Kupuję ochroniarzy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Idź w imię Boga.
Deodoki, mogę autograf? Możesz. Mam dość już, nie chcę tego nagrywać dzisiaj. Wystarczająco było. Dzięki za oglądanie. Do następnego filmu. Siema.